W zawodzie lekarza stomatologa pracuję już ponad trzydzieści lat. Po tych wszystkich latach wiem jedno. Najważniejszym elementem całej praktyki jest miejsce pracy lekarza stomatologa i asystentki, organizacja gabinetu, a przede wszystkim miejsca wokół unitu. Projektowanie gabinetu stomatologicznego powinniśmy rozpoczynać właśnie od zaplanowania miejsca naszej pracy, a więc lokalizacji unitu i wszystkich mebli oraz urządzeń medycznych otaczających unit. Mam doświadczenie z lekarzami, którzy zwracają się do nas z pytaniami o możliwość wykorzystania ergoasystora w ich gabinetach i bardzo często w gabinecie leżą wykładziny, są położone instalacje i lekarze pytają, czy my możemy postawić tam ergoasystor i unit. Niestety, w bardzo wielu sytuacjach jest to wykluczone albo wiąże się z przeróbkami. Należy pamiętać o tym, że etap planowania i projektowania jest dużo ważniejszy od etapu wykonawczego i dzięki temu możemy przyspieszyć zdecydowanie cały proces, a nasze stanowisko pracy będzie bardzo ergonomicznie zaplanowane.